Witamy serdecznie, Festiwal Filmowy Cannes i ze mną dzisiaj Maciek Hamela, Skąd dokąd. Twój film był pokazywany w konkursie filmów dokumentalnych. E, powiedz, jakie były reakcje publiki?
No, reakcje były bardzo, bardzo wzruszające, bardzo dużo łez. Ludzie wychodzili dosyć wstrząśnięci po pokazie, więc myślę, że udało nam się osiągnąć ten efekt, efekt na który liczyliśmy. Bardzo ciekawe, ciekawą rzecz powiedziała jedna z pierwszych osób, która zabrała głos z publiczności po premierze. Taki gość w średnim wieku wstał i powiedział, że ten film mu uzmysłowił, co działo się wewnątrz tych aut, które wszyscy we Francji widzieli w telewizji, stojące w korkach niesamowitych na granicy polsko-ukraińskiej.
Tak, bo powiedzmy jeszcze, przepraszam, wojna w Ukrainie, ty jedziesz ratować ludzi, wsiadasz w swojego wana i kręcisz to, co się tam dzieje w środku.
No tak, film jest, film dzieje się wewnątrz, wewnątrz wana, którego, który kupiłem na początku, na początku wojny i, i, i którym wywoziłem ludzi z różnych miejsc w Ukrainie i przewożąc ich do Polski, na granicę z Polską, ale też do Ukrainy centralnej i, i zachodniej. Ten proces ewakuacji, pamiętajmy, nie, się nie kończy tak naprawdę. Ludzie ciągle, ciągle decydują się na wyjazd, więc to, ta wojna ciągle trwa. Ja, ja robiłem to przez, przez prawie pół roku, startując od, od końca lutego. No i cały film był podporządkowany tym ewakuacjom, więc toczy się oczywiście głównie w aucie.
A to auto jest niemalże dla mnie, z mojego punktu widzenia psycholożki, takim gabinetem terapeutycznym, w tym sensie, że e, jest tam wiele intymnych zwierzeń. Zastanawiam się, co ciebie tutaj najmocniej poruszyło w tej podróży.
No myślę, że każde, każde pożegnanie e, między osobami, które nie wiedzą, czy jeszcze kiedykolwiek się zobaczą, jest poruszające. Każde ma na swój, jest na swój sposób wyjątkowe. E, e, myślę, że w, w tym filmie e, Każdy widz znajdzie jakąś inną historię, która będzie dla niego najbardziej e, przenikająca, wzruszająca, bo, bo te historie są bardzo różne i one, i one odnoszą się do bardzo, bardzo różnych aspektów naszego życia codziennego, które, które tym ludziom zostało przerwane. I no, myślę, że przez to, że te, te historie są takie różne, możemy, ten film jest, ten film może trafić do takiej bardzo szerokiej też publiczności.
A z czym wsiadają ludzie, których życie wywraca się do góry nogami? Co zabierają ze sobą do takiego samochodu?
Ludzie zabierają, zabierają to, co najpotrzeb- najbardziej potrzebne, to czasami tylko to, co zdążyli spakować, ale zabierają też przede wszystkim dużo wspomnień, e, tęsknoty e, i, e, i takich, e, takich ciepłych uczuć e, związanych z, z miejscem, które zostawiają, z domem, z krową czy z bliskimi.
Piękniutką, krową piękniutką. E, jak pada, jak, jak, jak widać w twoim filmie. Mnie najmocniej poruszyła, przyznam, scena, w której widzimy malutkiego chłopca, który uważa, że wszystko wie. I na, ka- na, na każde pytanie odpowiada wiem, wiem, wiem. Aż spotyka małą dziewczynkę, która uświadamia mu, że jeszcze nie ma pojęcia o tym, co to znaczy martwić się. I właśnie w tym momencie spotyka się z tym wydarzeniem, ale też dziewczynka, która w wyniku tego, co się dzieje, po prostu przestaje mówić, co jest też reakcją na traumę. Co ciebie poruszyło tutaj najmocniej?
Wiesz, wiesz, ja na pewno wiele historii porusza mnie dopiero, do, dopiero teraz w taki sposób, w taki pełny sposób, czy wtedy, kiedy, kiedy, kiedy jeździłem, kiedy kręciliśmy, no nie zastanawiałem się nad, nad starałem się trochę nie wchodzić w takie, w takie emocje, które, na, które nam towarzyszyły, bo one były zbyt silne. Skupiałem się na, na, na tym, na bardzo prostych zadaniach, które mam do zrobienia na dziś, jutro. Ich było bardzo dużo. Trzeba tym, tym ludziom było znaleźć kolejny transport, mieszkanie, jakąś opiekę albo kolejnego kierowcę, który ich odbierał z innego punktu. No, to było, było tyle rzeczy do zrobienia, takich bardzo przyziemnych, że trochę nie było czasu na przeżywanie każdej historii. Może, i może e, całe szczęście. Na pewno jest, jest w tym filmie wiele rzeczy, wiele rzeczy, które, małych rzeczy, które, które poruszają. E, Może nie będę ich wymieniał, bo myślę, że każdy, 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 kto pójdzie na ten film, dobrze, żeby je odkrył sam i przeżył samemu w kinie. Ale, ale tych momentów jest naprawdę dużo.
A jak już y, wyszedłeś z tego doświadczenia i zacząłeś wyjmować z siebie emocje, to trudne, mniej trudne, to czego dowiedziałeś się o sobie i w jaki sposób dla ciebie to było terapeutyczne, proces robienia tego filmu i to, co się działo?
No, na pewno każdy, każdy proces tworzenia jest jakąś, jest jakoś związany z, z, z terapią w takim szerokim, szerokim względzie. Na pewno mi, mi montaż filmu pomógł, pomógł zdecydować o tym, że, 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 że już jest czas, czas wrócić i czas zatrzymać się. Też myślę, że dosyć daleko przesunęła mi się granica strachu i jeździliśmy coraz, coraz głębiej.
Mhm.
I, no i, i myślę, że dzięki temu odnalazłem jakby taki sposób na wejście z powrotem do codziennego życia. Odnalazłem też sens, sens tego powrotu. No, film ma teraz swoją od, odrębną misję, którą, którą spełnia i, i mam nadzieję, że będzie szeroko, szy, szeroko dystrybuowany i, i, i pozwoli to naprawdę przypominać ludziom dookoła, że ta wojna ciągle trwa.
Mhm. Co to znaczy, że przesunęła ci się granica strachu? Czy to, w jaki sposób to doświadczenie w takim razie wpłynęło na twoje życie tu i teraz?
Wiesz, no jest, jest tak, że życie jest zawsze silniejsze od śmierci według mnie i, i, i ludzie się bardzo szybko przyzwyczajają do, do rzeczy, które, których no, nie powinni się przyzwyczajać, do nienormalności. I tak jak jeździliśmy po wioskach pod Soledarem i Bachmutem, próbując namawiać osoby do wyjazdu, oni mieszkali w piwnicach, bez prądu, bez wody, bez gazu przez wiele miesięcy. Każdy, każdą noc spędzali po, pod ziemią i e, dla nich trudno było wyjechać, bo stres związany z wyjazdem w nieznane był cały czas większy niż, e, niż, to, niż to, co przeżywali na miejscu, bo do tego się po prostu przyzwyczaili. No i u nas było podobnie, też powoli po prostu przyzwyczailiśmy się do pewnych rzeczy, do, już nie mówiąc o alarmach bombowych, po prostu do, do, do ostrzałów. I, no i musisz sobie w pewnym momencie zadać pytanie, czy, czy, czy Czy powinienem tam jechać, czy to, czy to ryzyko jest tego warte. I no i to jest taka, to jest, to jest zawsze taka bardzo płynna, płynna granica. Myślę, że ona się po prostu zawsze troszeczkę przesuwa, człowiek się przyzwyczaja do pewnych rzeczy.
Mhm.
No i no, całe szczęście, no całe szczęście umieliśmy z Jurą, z Wawrzyńcem, z Marcinem z tego, z tego jakoś wyjść.
To jest bardzo dobre pytanie. Jak z tego wyjść? Bo oprócz tego, że takie doświadczenie może być terapeutyczne i to doświadczenie może ci coś dać, to przecież to też jest traumatyzujące. To jakby ratowanie też życia drugiego człowieka i bycie w takich warunkach, to, to co piszę też w książce z psychoterapeutką Ewą Wojdyło o właśnie wyjściu, ukojeniu traumy, to też jest czasem trauma dla ratownika, tak? I jak wy dbaliście, chroniliście siebie, żeby wrócić do tej rzeczywistości, wyjąć z siebie to, co trudne, jak najszybciej?
No powiem ci szczerze, że jest, no nie zajm, jakby ja nie, nie, nie uważam, nie uważam, żebyśmy przeżyli e, e, jakąś traumę. E, e, traumę dla mnie przeżywają naprawdę ludzie, którzy muszą zostawić swoje rozwalone domy, e, a narażeni na niebezpieczeństwo dużo bardziej są żołnierze, którzy siedzą w okopach i dzień w dzień e, e, są pod ostrzałem.
Mhm.
E, w każdej chwili może, może przylecieć kula. E, Więc no, mi to jest w ogóle trudno porównywać, e, porównywać siebie do, do tych, którzy, którzy tam są teraz. E, Robiliśmy konkretne zadania przez, przez jakby konkretny czas, i, a teraz mamy inne konkretne zadanie, czyli, czyli wykorzystywać nasz film do tego, żeby mówić o tym, co się dzieje w Ukrainie, powtarzać, przypominać i mieć nadzieję, że, że u ludzi uruchomi to jakieś, jakieś pokłady e, współczucia, e, ale też współodpowiedzialności e, i może bardziej się zaangażują w pomoc.
Mhm. Mhm, mhm. A widziałeś to, że ten film e, otwiera w dyskusji, że faktycznie ludzie reagują w ten sposób, zatrzymują się, chcą rozmawiać? Mówię tutaj o widzach twojego filmu na festiwalu Cannes.
Bardzo wiele osób do mnie podchodzi. No, y, y, O tym filmie dużo, dużo się tutaj mówi. Mamy, e, mamy, mamy niesamowity team e, odpowiadający za prasę e, i, i e, ilość artykułów jest no po prostu, myślę, nikt, nikt się tego nie spodziewał, takiego odbioru tutaj. E, Jesteśmy w, w selekcji e, równoległej do, do głównego konkursu i jestem z tego bardzo zadowolony. Uważam, że to jest e, świetne miejsce dla tego filmu. Jesteśmy w roli outsidera e, i bardzo dobrze, nie jesteśmy na żadnym czerwonym dywanie.
Na niebieskim <laughs> my jesteśmy.
Tutaj jesteśmy, tu akurat jesteśmy na niebieskim, ale, ale, ale e, tak naprawdę przywieźliśmy swój własny dywan do Cannes. E, tu, tak, e, tak, ja przyjechałem z, z, z własnym dywanem, e, e, to, na którym, na którym, e, na którym mieliśmy wspólne zdjęcie razem z ukraińską częścią naszej, naszej ekipy.
Własny dywan?
I to jest dywan z, z małej wsi Łukasziwka pod Czernichowem. Ten dywan został nam pożyczony przez taką Tatianę, której dom został w połowie zniszczony przez, przez, przez rosyjską bombę. Ona postanowiła zostać, mieszka do tej pory w tym domu, ale chciała dać nam dywan, który jest, który jest po prostu podarty po tym, po tym bombardowaniu i chciała, żebyśmy, żeby ten dywan tutaj przypominał ludziom, jak, jak wygląda sytuacja w Ukrainie, i to był jedyny dywan, na którym tutaj staliśmy, właśnie z, z razem z Jurą Dunajem, moim operatorem ukraińskim, Ksenią Marczenko, naszą koordynatorką produkcji, Anną Paleńczuk i Larysą, Larysą, z, która jest jedną z bohaterek filmu, która tutaj przyjechała do Cannes z nami.
A powiedzmy tak na koniec, dla kogo to może być filmoterapia? Bo mówiliśmy już o tym, że ważne jest, tak ważne jest przypominanie o tym temacie, prawda? Ale myślę, że też e, dla mnie, no mnie to przypomniało, jak ważne są takie małe, codzienne chwile i docenianie tego, co mamy. E, że jakby ta perspektywa filmowa i moja na życie, kiedy się spotkały, to bardzo dużo mi to dało, jeśli chodzi o jakieś poczucie wdzięczności. Ten film nie jest ciężarem, nie dostajemy nim w brzuch, tylko jest takim, e, no właśnie czym?
No, ten film no, też, mam nadzieję, niesie nadzieję. Nadzieję, e, e, która opiera się na tym, że, e, że, e, że życie ludzkie e, jest najważniejsze, że e, relacje między ludźmi są silne, nawet w obliczu takich tragedii, one są w stanie, one są w stanie przetrwać. I, i że, i że w, w wojnie liczy się po prostu to, żeby zachować człowieczeństwo.
Maciek, bardzo Ci dziękuję za ten film i trzymam mocno kciuki e, za Ciebie tutaj w Cannes, a Was serdecznie pozdrawiamy i zachęcamy e, do tego, żeby pójść do kin. Czy już mamy premierę, e, datę premiery filmu w Polsce, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie mamy, film na pewno wyjdzie do kin. E, dopiero co skończył, e, chyba się ostatni, ostatni pokaz wczoraj na Millennium Docs Against Gravity.
Tak.
Będą...
Gratuluję nagrody.
Dziękuję.
To serdecznie polecamy razem z Maćkiem. Warto na pewno pójść do kin.
Idźcie do kin, nie oglądajcie na linkach.
Pa!